No ja powiem tak, że ja mam problemy cały czas z tym, żeby widzieć siebie w tych rzeczywistych proporcjach. No i właśnie taki meeting mi to pomaga nieraz. Jest to ostatnią rzeczą, która mi pomaga zobaczyć siebie takim, jakim jestem w rzeczywistości, czyli i wspaniałym, i beznadziejnym, i dobrym, i złym, i takim nijakim, i takim tchórzliwym, i nieraz bardzo odważnym. No, mnie jest trudno tutaj akurat <laughs> w tym miejscu to mówić o sobie, bo <laughs> tak się akurat zdarza, nie? Ja słuchajcie, ja mam takiego kumpla z Florydy, ja do niego często jeżdżę nad morze i on kiedyś tam w Stanach opowiadał na meetingu taką historię, że mówi, wiesz, i poszedłem, bracie, i przez te picie, mówi, straciłem wszystko, nie? A ten facet do niego na przerwie mówi, nie przez picie, tylko przez ciebie i przez picie, nie? Przez twoje wady i przez picie. A on mówi do niego, a kim ty kurwa jesteś, że ty mi jakieś rady dajesz, mi jakieś wysnuwasz wnioski. A on mówi, no ja przez jedną kadencję byłem wiceprezydentem Stanów Zjednoczonych. Nie? I ten wszedł w Google, patrzy, kurwa, to jest ten, no nie? Co oni, te filmy są. Zastępca Busha, nie? No i tak samo jest ze mną, nie? Ja bym chciał być taką szarą myszką, ale tutaj akurat mi to ciężko jest. <clears throat> Ale powiem wam, że ja na przykład wczoraj miałem wspaniały dzień i kapitalnie się czułem i meeting fajny i ten, ale dzisiaj rano się obudziłem i tak naprawdę nie wiedziałem, czy się powiesić. To jest akurat Grzesio, mój ulubieniec. Czy się powiesić, czy się napić, czy przyjechać na 13 na Poznańską. Nie? Bo niestety, bo ta moja moc jest tylko na jeden dzień. No nie? Jak się odwiruję, jak już wiem, kim jestem, no nie? Że jestem i taki, i taki, i śmaki, i owaki, to dopiero się zaczyna ta jakaś normalność, bo jeśli jestem albo na górce, albo w ciężkim dołku, no to jest ze mną bardzo źle. Nie?
To są dwa stany. No i dlatego może w tych naszych mądrych książkach jest to napisane, żebyśmy uważali na te górki i na te dołki. Nie? Bo jak się rozhuśtam i na przykład wpadnę na taką górkę, no to później, nawet jak jest normalność, to dla mnie to jest dołek. <laughs> A słuchajcie, wczoraj ta refleksja o tym lesie, że nie widzę tego lasu, bo zasłaniają mi drzewa. Ja to usłyszałem na Uniwersytecie Warszawskim, jak o tym mówił ojciec Martin. I słuchajcie, i ona do mnie dopiero teraz doszła, tam nie wiem, to już 30 lat, czy tam 20 minęło od tego czasu, ale ja dopiero zrozumiałem tą refleksję, no, z naszych codziennych refleksji, nie? Że mnie często moje pragnienia, moje żądania przysłaniają rzeczywistość, która jest bardzo piękna. Nie? Tutaj siedzi na tej sali parę osób, którym pomogłem. I kurwa, i to jest moja wartość, a nie to, że ja tu kiedyś dwulitrówką podjeżdżałem i to parkowałem przed samym wejściem, nie? A dzisiaj mnie nie stać nawet <laughs> na opłatę parkingową, jakby tu stanął taki. <laughs> Tak, to jest rzeczywistość. I ja mam to zaakceptować, nie? Że ja tutaj mam nowe życie, nowe wartości. <laughs> I słuchajcie, kiedyś tam się mówiło, no tam wiesz, duchowość, to jest program duchowy i tak dalej. No dobra, duchowość duchowością, ale się muszę nachłapać kasy, zaszczytów, <laughs> prestiżów, a później będziemy gadać o duchowości. Nie, teraz jest inaczej. Teraz wiem, właśnie też o tym mówił Martin, nie? Że jak alkoholik przestaje pić, to stawia wóz przed koniem i chce, żeby to jechało. Nie? Nie, najpierw powinien być koń, a później dopiero wóz i to pojedzie. Nie? Czyli najpierw duchowość, a później dopiero w wyniku tego jakieś te. I powiem wam, że to też jest ciężko, bo na początku każdy sobie właśnie mówi, tak jak tutaj kolega mówił o uczciwości, no będę uczciwy i tak dalej. No i ja to miałem też, nie? Uczciwość, prawdomówność i tego, ale później jest tam ta pierwsza kasa, pierwsze jakieś zarobki, no i tam jakiś drobny szwindelek, no i tam tu skłamię w tym, tu temu, skłamię tu temu, tu temu. I tak się zaczyna, nie? I później patrzeć, trzeba robić dobrą minę do złej gry, a wszystko jest tak naprawdę na czarno, nie?
Także, tak jak pisał Bill, ja codziennie muszę się badać, muszę sprawdzać tym enulem swoją gotowość. Bo jak mi się daje, że jestem fajny, to piszę sobie enul. Czy jestem samolubny, N, czy jestem nieuczciwy, czyli zawistny, zazdrosny, czy mam do kogoś urazę i czy jest we mnie lęk, no nie? A lęk jest zawsze, jak jest jakaś nieuczciwość, nie? To jest zawsze, nie? A później dopiero piszę wdzięczności, za co ja jestem dzisiaj wdzięczny. I tak naprawdę dzisiaj jestem wdzięczny za to, co już usłyszałem do tej pory i za to, że mogę tutaj być. I że tak naprawdę już się odwirowałem. Dziękuję wam bardzo.